Produkujemy klembanki blisko 10 lat. Przez ten okres czasu zdobyliśmy wiele doświadczeń, które pomagają nam odpowiedzieć na Wasze zapotrzebowanie. Właśnie wprowadziliśmy nową linię klembanków o nieco zmienionej geometrii. Zmianie uległy zarówno ramiona chwytaka, obrotnica, jak i sposób sterowania klembankiem. W najnowszej wersji klembanka mamy siłowniki zastosowane wewnątrz ramion klembanka. Dodatkowo nowa wersja klembanków została wyposażona w liny, które są hydraulicznie napinane. Zwiększa to uścisk i uchwyt klembanka. Co do sterowania klembanka, od typowego sterowania jedną sekcją hydrauliki, czyli sterowaniem obydwu ramion razem, w najnowszej linii klembanków wprowadziliśmy również możliwość sterowania ramion klembanka każdym z osobna. Nie tak jak dotychczasowo, że ramiona składały się razem, ale możemy każdym ramieniem sterować osobno. Kiedy ma to znaczenie? Ma to znaczenie na pochyłościach w skarpach, kiedy ładunek nam się przesuwa w jedną stronę. Możemy go jednym ramieniem podciągnąć i docisnąć drugim, utrzymując cały czas ładunek na środku. Poszerzyliśmy również gamę dostępnych maszyn, na które możemy stosować klembanki. Oprócz wszystkich modeli przyczep Palms możemy stosować klembanki również na forwarderach, ale również na przyczepach innych producentów. W przypadku forwarderów opracowaliśmy specjalną linię klembanków, która ma jeszcze większe ramiona, jeszcze większą powierzchnię ładunkową, by maksymalnie wykorzystać możliwości takiego forwardera. Możliwe jest na Wasze życzenie opracowanie szybkosprzęgu. Takie szybkosprzęgi już funkcjonują, już jeżdżą u naszych klientów, gdzie w bardzo prosty sposób, odblokowując dosłownie 4 sworznie, możemy taki klembank zdemontować z forwardera, postawić go obok, założyć kłonicę i powrócić do typowej zrywki drewna.